Drodzy członkowie wiernej wspólnoty, Luz de Maria przekazuje nam wiadomość, która odbija się echem w słowach ojca Michela Rodrigue i w prośbach Królowej Pokoju z Medziugorje. Te wiadomości zapraszają nas do czujności i intensywnej modlitwy o pokój na świecie. Królowa Pokoju modliła się wraz z wiernymi przez dziewięć dni z rzędu na wzgórzach Medziugorje. Przypominamy sobie podobne wydarzenie, które nie jest już tajemnicą. Światowy pokój jest zagrożony. On, diabeł, pracuje bez wytchnienia, aby nas podzielić, siejąc niezgodę między nami. Wie, że podzielona wspólnota jest słaba, że izolacja prowadzi do rozpaczy i w ten sposób oferuje nam rozrywki i iluzję jedności, aby oddalić nas od prawdziwej wspólnoty i braterstwa. Podczas gdy łudzimy się myśląc, że życie toczy się jak zawsze i że nic się nie zmieni, możni tego świata podjęli tragiczną decyzję. Jaka to decyzja? Jeśli interesujesz się tymi tematami wiary, zapisz się na kanał i daj łapkę w górę pod tym filmem, aby otrzymywać nasze treści. W wiadomości przekazanej przez Luz de Maria ujawniono ważne kwestie dotyczące obecnego stanu świata i pilną potrzebę modlitwy i jedności. Bądźmy czujni i mocni w wierze, szukając prawdziwej wspólnoty i pracując razem dla pokoju i dobra wszystkich. W ten sposób będziemy mogli stawić czoła wyzwaniom, które się pojawiają i pokonać trudności z siłą i nadzieją, kierowani światłem wiary i miłością braterską. Rozumiemy, jaka jest ta decyzja i jak możemy się uratować od jej konsekwencji. Zachęcamy Was do pozostania do końca wiadomości, aby się tego dowiedzieć. Ukochane dzieci mego niepokalanego serca, przyjmijcie moje matczyne błogosławieństwo. Zapraszam Was do zbliżenia się do mego boskiego Syna, wierności przykazaniom Bożym, bycia bardziej braterskimi wobec waszych bliźnich i siebie samych. Kochajcie się, będąc istotami dobrymi. Szanujcie się nawzajem i rozumiejcie, że wasze osobiste działania mogą napełniać was dobrostanem lub pozostawiać was zniechęconymi i pustymi. To jest konsekwencja waszych własnych działań. Moje drogie dzieci, pokój wyczerpuje się w ludzkości. Gniew łatwo was ogarnia, a szacunek jest tylko wspomnieniem dla wielu moich ukochanych dzieci. Nie karmcie demona niecierpliwością i nieposłuszeństwem. Bądźcie istotami dobrymi, kochanymi przez waszych bliźnich i dążcie do jedności. Pamiętajcie, że jako dzieci mego boskiego Syna macie błogosławieństwo skruchy, przebaczenia i powrotu na duchową drogę. Widzę z żalem, jak moje dzieci nie wierzą w to, co dzieje się między potężnymi narodami. Niektórzy nie dostrzegają nadchodzącego niebezpieczeństwa, w którym żyją, ponieważ są przywiązani do swoich rzeczy. Dlatego proszę, abyście otworzyli oczy i serca, aby zrozumieć powagę sytuacji i szukać ochrony i prowadzenia Bożego. Niech umocni was wiara i wspólnota, aby stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom i znaleźć prawdziwy pokój. Osoby oderwane od rzeczywistości stoją przed wojną, rezultatem braku Boga w życiu człowieka.
Dzieci potężni zdecydowali się użyć energii jądrowej w tym momencie. Jeśli wierzysz w moc Matki Bożej, napisz teraz w komentarzach: Maria zwycięży. Zastanówcie się nad używaniem energii jądrowej do wyrządzania zła. Wojna spowoduje, że moje dzieci będą przemieszczać się z kraju do kraju w poszukiwaniu większego bezpieczeństwa. Chociaż wszyscy będą cierpieć, niektóre kraje będą mniej dotknięte. Technologie niewłaściwie używane będą wykorzystywane przez potężnych, którzy kierowani pragnieniem władzy, poważnie zaszkodzą ludziom i stworzeniu. Wielka będzie lamentacja ludzkości, gdy zrozumie stan świata po użyciu energii jądrowej. Ból i rozpacz będą ogromne, bez możliwości naprawy. Będzie to czas wołania. Módlcie się, dzieci mego boskiego Syna. Módlcie się za Francję, która cierpi z powodu wojny. Módlcie się, dzieci mego boskiego Syna. Módlcie się za Bliski Wschód, gdzie wojna wyrządziła wielkie zło i przyniesie więcej bólu. Módlcie się, dzieci mego boskiego Syna. Módlcie się za to, co wydarzy się na Bałkanach. Módlcie się, dzieci mego boskiego Syna. Módlcie się, ponieważ żywioły nadal karzą ludzkość. Ukochane dzieci, módlcie się o pokój na całej ziemi, aby złagodzić cierpienie spowodowane wojną. Dzieci mego boskiego Syna, będziecie świadkami wielkiego ciała niebieskiego z niezwykłym światłem, które wzbudzi lęk. Miejcie wiarę w obietnicę mego boskiego Syna. Napięcia między narodami nadal trwają, podobnie jak wstrząsy ziemi. Choroby się rozprzestrzeniają. Przygotujcie się i zachowajcie wiarę. Karmcie się duchowo, ponieważ to pokolenie stoi na krawędzi przepaści własnego istnienia. Cierpię, widząc zło, które łatwo was opanowuje, prowadząc was do najbardziej krytycznego punktu tej epoki. Miejcie na uwadze, że mój boski Syn nigdy nie pozwoli, aby ludzkość zniszczyła to, co jest stworzeniem boskim. On interweniuje, zanim człowiek zakończy swój destrukcyjny zamiar. Wiara musi pozostać silna. Nie bójcie się, jestem waszą matką i was chronię. Nie zapominajcie o obietnicach mojego boskiego Syna. Błogosławię was, dzieci. Mamusia Maria, Ave Maria Purissima, bez grzechu poczęta. Ave Maria Purissima, bez grzechu poczęta. Ave Maria Purissima, bez grzechu poczęta. Matka Boża obiecuje nam interwencję Jezusa, gdy wszystko wydaje się stracone. Luz de Maria przypomina nam o przesłaniach Jezusa z obietnicą. Nasz Pan Jezus Chrystus, piętnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku powiedział: Moja ukrzyżowana, ale chwalebna ręka jest wyciągnięta przed każdym z moich dzieci, aby mocno je trzymać i wyciągnąć z błota. Niezależnie od tego, jak brudne jest stworzenie, nie porzucę go. Wszyscy są godni wejść do mojego domu. Czekam tylko na słowo, czekam tylko na Panie, pomóż mi. Zbliż się, posłuchaj mnie, przebacz mi, a natychmiast przybędę z pomocą.
Bądźcie silni w wierze i modlitwie, zawsze szukając pocieszenia i ochrony Bożej. Czas jest czasem próby, ale także nadziei, ponieważ obietnice naszego Pana i Matki Bożej są światłem, które prowadzi i umacnia. Ufajcie Bożej ochronie i pozostawajcie zjednoczeni w wierze, oczekując interwencji, która przyniesie pokój i odnowienie. Ratunku dla każdego z was, którzy słuchacie i czytacie moje słowa. Dla was, ukochane dzieci, dla was oddałam się na krzyżu i czekam na was w sakramencie pojednania, aby was przebaczyć i przyjąć. Chcę, abyście spotkali się ze mną i ukochali was moją boską miłością. Światowe wydarzenia wojenne napędzane przez arogancję i pychę potężnych i polityków niebezpiecznie przybliżają nas do trzeciej wojny światowej. Rycząc oddechem antychrysta, cyi przywódcy, ślepi przez żądzę władzy i pragnienie dominacji, całkowicie ignorują niszczące konsekwencje swoich działań. Ich nierozważne decyzje i agresywna polityka nie tylko zagrażają pokojowi i bezpieczeństwu międzynarodowemu, ale także życiu i dobrostanowi milionów niewinnych ludzi. Matka Boża nadal prosi nas o modlitwę, miłość do bliźniego i dobre uczynki. Jednak te apelacje wydają się coraz bardziej wpadać w próżnię. Wielu z nas uważa siebie za wiernych katolików, uczęszcza do kościoła, uczestniczy w sakramentach, a mimo to, gdy widzimy kogoś w trudnej sytuacji, mamy tendencję do odwracania wzroku, rozpraszania się i przekonywania siebie, że to nie nasz problem. Ta brak empatii nie tylko osłabia naszą wspólnotę, ale także nie podoba się Bogu. Musimy zastanowić się nad naszymi działaniami i dążyć do prawdziwej konwersji, która przejawi się w miłości i solidarności wobec innych. Pan wzywa nas, abyśmy byli światłem w świecie, by zmieniać go swoimi postawami i budować pokój poprzez miłość i współczucie. Odpowiedzmy na to wezwanie z determinacją i wiarą, ufając obietnicom boskim i współpracując na rzecz lepszego świata. Izolowanie tych, którzy cierpią, nie tylko ubogaca naszą ludzkość, ale także osłabia naszą wiarę. Łatwo jest ogłaszać naszą wiarę, ale trudniej jest żyć nią naprawdę każdego dnia, w małych i dużych czynach. Hipokryzja wkrada się w nasze życie, gdy chlubimy się naszą religijnością, ale pozostajemy obojętni na cierpienia innych. Przypomnijmy sobie słowa Jezusa. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Nasza wiara wzywa nas do bycia świadkami miłości i miłosierdzia, nie tylko słowami, ale także czynami. Nie możemy zamykać się w egoizmie. Musimy otworzyć serca i ręce, aby pomóc tym, którzy są w potrzebie. Jeśli chcesz wysłuchać najnowszej wiadomości Matki Bożej do ojca Michela Rodrigueza, kliknij teraz na wideo, które pojawia się na Twoim ekranie. Niech Bóg zawsze oświetla Twoją drogę. Do zobaczenia w następnym wideo.